Witam, widzowie, was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bedwars. I tak, dzisiaj mam zamiar zrobić koniec złej passy. Wiem, że to chyba jest nierealne, ale opanuję swoje emocje. Przez co postaram się zrobić koniec złej passy. I tak, ja się teraz buduję na diamenty, później na emeraldy. Oby to był koniec złej passy. Choć, no faktycznie w Armora też dobrze zainwestować. Okej. Na razie dwa. Na razie są tylko dwa diamenty. Czekam na ostrość. Okej. No i teraz buduję się na emeraldy. Za 20 sekund będę mieć Sharpnessa. Ale oni mają emeraldy, a to jest niebezpieczne. Szybko. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A ja zrobię im taką pułapkę, że tu będą mieli jakby przerwany most. I będzie chodziło w tym o to, żeby nie doskoczyli. Lukę w moście będą mieli. A ja się teraz zabieram za zbieranie emeraldów. Oczywiście. Ok, 4. Odłożę najpierw na zbroję. Ok. Już kolejne 4. Więc tak. Wracam.
Sharpness i ochrona. To chowam. Żelazny mieczyk. I fireball. I złote jabłuszko. I tak. Teraz lecę. Lecę, lecę, lecę i lecę, lecę, lecę. O kurde! No! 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 Kurde! Ajajajaj. To i fireball. Lipa. No i lecę. Fiu. I właśnie, zostawcie subika z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę. Okej. I tak. Nie trafiłam. Choć... Ej, żółci zostali wyeliminowani. Czyli... A różowi? U różowych jest jeden. Okej. Okej. Jeden emerald. Drugi. Trzeci. No i teraz czwarty. Okej. Teraz już będę mieć całego seta. I ochronę dwójkę. Wow. No w sumie praktycznie wygrałem arenkę. Ale tylko praktycznie. Bo teraz kupuję sobie seta i ochronę dwójkę. Mnóstwo, mnóstwo tego i tego. Szybko zbieram. Zbieram, zbieram, zbieram i zbieram. Ok. No i drugi fireball. Ok. Nie ma łóżeczka. To całkiem spoczko. W sumie. No to lecę na niego. Ja się bardziej rozwijam. Nie wiem czemu. Aha, nie. Niebieski został jeden.
I tak. Lecę, lecę, lecę. Szybko biegnę. Czy to będzie przełamanie złej passy? Niebieskich tu nie ma, ale mogę zgarnąć. Ich tam łupy, że to tak nazwę. Okej, trzeci fireball. No to gdzie on może być? Popatrzmy. Okej. Więc tak, 4. Ej, no jest u różowych. Mój kolega mi pisze, okej. Czyli jak jest u różowych, to ja na niego lecę. Pa i pa. Ajdź. No to lecę, lecę, lecę. Jest u różowych. Mogę do farmazonu. Nie ma go u różowych.
Co?
Nie ma go tam. Nie ma go u różowych. Jestem u różowych przecież.
Rób sobie, nie.
Gdzie on jest?
Zobacz, taki żółty.
Później, później powiesz, okej. Widzowie, i tak, teraz jak jest, pisał, że jest u różowych, ale został zabity. A więc gdzie on może być? Zobaczymy. Ale na ten moment to zrobię sobie diamentowy mieczyk. Czym też właśnie przełamuję złą passę.
Potem obtarła ci byś powiedział
No i teraz uwaga, ochrona trójeczka. No i diamentowy mieczyk.
Mieliśmy się mówiło, obiecałeś.
I tak, lecę, lecę, lecę. I to 4 firebole. Fireball.
Nie.
Dziwnie nie można go znaleźć. Na pewno będzie musiał przyjść tutaj gdzieś na środek. Chyba że się zapytam kolegi. A. Gdzie jest? Choć robić nam obsydian w sumie, no zarazem tak, ale zarazem nie. No bo po co na koniec rundy? Ale może to być jakiś tryhard i nas rozwalić. I nie odpisuję. Okej. Czyli teraz po prostu nie wiem co. Po prostu jakby nie wiem co. Bloki 8 obsydianu. Szybkie kopanie. A obsydian, żeby się zajął. Gdzie on może być? Gdzie jest? Piszę OBS w